Dzień dobry widzowie! Dzisiaj jadę nad rzekę Bug i będę tam jadł bób. Tylko najpierw muszę go kupić. Jest i on. To, co widzicie za mną, to jest Hala Mirowska, w zasadzie Hale Mirowskie. Świetne miejsce, gdzie warzywa i owoce kosztują mniej niż w dyskontach. Nie wiem, jak to się dzieje, ale naprawdę tu jest taniej niż w sklepach. Ale mi piszą hamulce, jeny, jaki wstyd. Są to obiekty handlowe, które powstały pod koniec XIX wieku i funkcjonują do dzisiaj. Zostały zniszczone w powstaniu, ale odbudowane po wojnie. Na jednej ze ścian hali mirowskiej widać ślady po kulach. No, a teraz czas jechać nad rzekę Bug. Powiem wam, że w Polsce to naprawdę można się dorobić. No teraz kupiłem to pół kilo bobu i ostatnio kupiłem nawet mieszkanie i to za gotówkę. Ja na to wszystko to musiałem bardzo ciężko zapracować. Mi nic z nieba nie spadło. Ciekawe, co to jest. To chyba śpiwór. Tak i... Czekajcie. I menażka. Tak mi się wydaje. Sprawdźmy to. No i zgadłem. Niesamowite. Fjord Nansen. Niech nie zwiedzie was ta obco brzmiąca nazwa. To jest polska marka. Śpiwór od Polaków dla Polaków. Jest niesamowicie mały. Zajmuje mało miejsca i mało waży, więc jestem ciekaw, jak będzie z ciepłem. To jest chyba taki porządniejszy już śpiwór. Nie miałem z takimi do czynienia jeszcze. Wnioskuję po tym, że jest cienki i lekki. To jest chyba porządna rzecz. I proszę bardzo, akurat jak jestem pod namiotem, dostałem taki wspaniały prezent. Niesamowite, niesamowite. Najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o śpiwór. Temperatura komfortu maksymalna 14 stopni, temperatura minimalna minus 3 stopnie. Dla kogoś, kto nie śpi pod namiotem jakoś często, nie jest jakimś super freakiem outdoorowym, bushcraftowym, to myślę, że to jest najlepszy wybór, ponieważ no, ten śpiwór jest bardzo uniwersalny. Na polski klimat sprawdzi się przez większość roku. 700 gramów. Super. Mój śpiwór, który miałem dotychczas, kilka śpiworów przerobiłem, ale ten poprzedni był bardzo ciężki, ważył prawie 2 kilo. To jest mumia, to jest mumia, proszę Państwa. Jeszcze w takim nie spałem. To dodaje komfortu cieplnego, ale czy nie będzie mi ciasno?
To się okaże już tej nocy. Kolor mi się podoba, bo zawsze te śpiwory to są takie wieśniackie. No i najważniejsza rzecz jak dla mnie, ponieważ moim zdaniem wszystkie śpiwory, jakie ma się w życiu, kończą się przez zamek. W sensie zamek wysiada i wyrzucamy śpiwór i kupujemy nowy. I ja zwracam w ogóle, kupując nawet ciuchy, zwracam uwagę na zamki. I tutaj jest markowy zamek SBS. To jest ważne, to znaczy, że on będzie długo służył. No super, Fjord Nansen, bardzo dziękuję. Super, jest to model Ardal Meat. Będę mógł go brać na rower. To nie byłoby głupie, on zajmuje bardzo mało miejsca. Go tutaj daję do mojego mieszkania. Jeszcze się nie urządziłem, ale to później. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Bo to nie koniec. Przewidziałem menażkę. Jeśli teraz zgadnę, to jestem po prostu jasnowidzem. Panie Bernatowicz, proszę się do mnie odezwać, poszukamy UFO. Tak, to jest menażka. Dwuczęściowa. To może służyć jako miska, jako garnek, a to może być patelnią. Super. Jeszcze raz dziękuję marce Fjord Nansen.
W końcu wziąłem się za gotowanie bobu.
Witam Was serdecznie w kuchni pełnej niespodzianek. Dzisiaj przyrządzę bób nad rzeką Bug. To jest totalnie legalne, tego nikt nie kontroluje, śmiało możecie to robić. I ja dzisiaj to zrobię. Przyrządzę bób nad rzeką Bug w taki sposób, w jaki lubię przyrządzać bób najbardziej. Więc tak, potrzebujecie do tego oczywiście bobu z hali mirowskiej. On tam nie rośnie, oni go tylko tam przywożą i sprzedają, naprawdę, nie przejmujcie się. Natka pietruszki, czosnek, chorizo. To jest opcjonalnie, jeśli nie jecie mięsa albo po prostu nie macie ochoty, to ser feta. Ja czasami robię z serem fetą, czasami robię i z serem, i z chorizo. Teraz mam tylko chorizo, więc robię tylko z chorizo. Bagietka jakaś. A, no i do tego powinno być jeszcze białe wino wytrawne, ale go zapomniałem. Piękna rzeka Bug. Słońce powoli zachodzi. Powoli zbliżam się do zachodu słońca, więc trochę się stresuję, bo muszę się pospieszyć. Muszę zacząć od ugotowania bobu. Gdzie mam wodę? Muszę znaleźć wodę. Dobra, jest pietruszka. Teraz czosnek. A, czosnek warto rozmiażdżyć. Przypomina mi się scena z Goodfellas. Jak kroję czosnek. Za każdym razem.
Kiedy bób się gotował, uświadomiłem sobie coś strasznego.
Stało się coś strasznego. Nie wiem, jak ja sobie to wybaczę. Zapomniałem piwa.
Ale to nie przeszkodziło mi w tym, by podzielić się z wami moją ornitologiczną wiedzą.
Tam jakiś bardzo duży ptak z bardzo szerokimi skrzydłami przyleciał. A woda mi się dalej nie gotuje. Gaz mi się skończył.
No i nadszedł ten długo wyczekiwany moment. Pewnie nie wierzyliście, że mi się uda. Ale bób się ugotował. Jeszcze nie mam pojęcia, jak go odcedzę. Ale do akcji wkracza patelnia. Dużo masła. To jest szybka akcja. To jest po prostu bób nad rzeką Bug. Daję czosnek razem z chorizo. Bo czosnek długo nie może sobie na patelni siedzieć, bo się spali, a spalony czosnek to jest no bardzo niefajna rzecz. Jeden z lepszych zapachów na świecie. Czosnek na maśle. No i zaraz wielka chwila. Wielkie połączenie. On nie może być mocno ugotowany. Cyk. O tak. Ojeny. Ojeny. To już naprawdę ostatnie szlify, że tak powiem. I to zaraz będzie gotowe. I ja zaraz będę go zjadł. Oczywiście na menażce Fjord Nansen. Bo jak żeby inaczej. Ja inaczej bobu już nie będę jadł nawet. Dobra. To jest gotowe. No i co? Nadszedł ten czas. Grande finale. Jak to pachnie. Bób przeszedł tym chorizo i czosnkiem. To jest znakomite. Zjem to całe. Bóg mi świadkiem. Bób. Rzeka Bug. Możesz jeść bób nad rzeką Bug. Super sprawa. Doskonałe. Spróbuj.
Po obejrzeniu zachodu słońca uwiłem sobie niezłe gniazdko.
Witam serdecznie w sypialni pełnej niespodzianek. Miło, że wpadliście. Jestem naprawdę ciekaw tego śpiworu. Model Ardal to jest nowość, jej chyba jeszcze nie ma w sprzedaży, ale niedługo będzie. A, znalazłem ciekawy feature, naprawdę rzecz, której potrzebowałem w każdym śpiworze, w którym spałem dotychczas. Specjalna kieszonka, nie wiem, czy to widzicie. Specjalna kieszonka zamykana, do której można włożyć ważne rzeczy. Załóżmy najczarniejszy z najczarniejszych scenariuszy, że ktoś chciałby mnie okraść, kiedy śpię. Więc ja tu wkładam klucze od samochodu, mojego kochanego Mercedesa i portfel. Tu akurat za dużo nie ma. Ten śpiwór chyba ma kaptur, tak. Znalazłem kaptur. Więc wchodzicie w kaptur, jest pięknie. Zero potrzeb. Czego chcieć więcej? Dobra. Coś bym wymyślił na pewno. Fjord Nansen to po norwesku dobrej nocy, widzowie. Jeśli jadacie bób z łupinką, napiszcie ten kanał jest super, a jeśli wolicie bób bez łupinki, napiszcie ten kanał jest świetny.
To chyba sukces. Żyję. Ja żyję. Przeżyłem noc na dziko nad rzeką Bug. Nikt mnie nie zabił. Wielka chwila. Stoi Mercedes? Stoi. Rzeka Bug jak stała, tak stoi. Też nic się nie zmieniło. Wstałem na wschód słońca, ale coś jest lekko przychmurzone niebo. Naprawdę świetny śpiwór. Nie zmarzłem w nim. Bóg mi świadkiem. Jak pięknie. Jeśli chcecie tutaj przyjechać, to wpiszcie na Google Maps Cudowna Łąka. To to jest to miejsce właśnie. Spadam do domu. Elo!